No to pa. Marek wyrusza do Warszawy, po Alinkę jedzie i przywiezie ją wieczorem i już będziemy wypływać na rejs razem z naszą najstarszą wnuczką Alinką. Z nią już pływaliśmy wiele lat, mieliśmy przerwę chyba teraz dwa lata w pływaniu, w żeglowaniu, ale chyba jak miała trzy lata czy cztery, to pierwszy raz zaczęła z nami pływać. Idę do Rucianego, bo Marek poprosił, żebym przyszła. Jedzie z Alinką, widocznie trzeba pójść razem zakupy zrobić. Więc zamknęłam łódkę i idę. Tu jest parę kilometrów, więc mam nadzieję, że zdążę. No, znaleźliśmy się. Jesteśmy wreszcie razem. <laughs> Hej. Zjedliśmy pyszną kolację, obiad do kolację. Zrobiliśmy zakupy i jedziemy do domu naszego,
I jedziemy do domu.
Do domu.
do naszego pływającego domu. A więc szczęśliwi, najedzeni. No, przygotowujemy się do wypłynięcia i przypomnienie węzła nogowego. Hop, hop. No super. Egzamin zdany, panie sterniku?
Tak jest.
<laughs> Fajnie. No, pogodę mamy ładną.
Umiesz to dwukrotnie?
Mniej więcej. Ale nie jestem pewna.
Prawdziwy ciśnieniowy ekspres.
Uuu, trzyma się tak fajnie.
Dobrze, trzymam to, żeby ci na nogi nie poleciało, bo ja jestem bezpieczny tutaj. Jak się przewróci, to się po waszych nogach będzie lało. Dobra, teraz będzie mieszanie za chwilę. Odpowiedni czas zaparzenia.
Całe?
Tak, mocno. Jest! Sukces!
<laughs> Jest kawa. Prawdziwa. Najprawdziwsza. Wreszcie płyniemy na żaglach.
Prawie trzy i pół węzła płyniemy.
No szybko.
Kierunek dwieście czterdzieści. S W, południe. Ja się zdarzę. Ja może to było tak. Nie wiem, czy te szoty nie powinny iść jednak na trening.
No, dopłynęliśmy na nasze pierwsze miejsce postoju. Bardzo fajne. Mamy taką między, miejsce między trzcinami. Było wolne, więc wykorzystaliśmy sytuację. Tu mamy podejście. Tam pójdziemy później na spacer i spróbujemy zrobić jakieś ładne ujęcie z drona. Alinka dzielnie sterowała, więc to ona to przycumowała. Pierwszy jej dzień żeglowania w tym roku. I już takiego świadomego. Więc mamy taki przyspieszony, skrócony kurs żeglarski.
Jest super.
Tu musisz y, na tym siłowniku wkręcić to czarne. Taki uchwyt na dole czarny, musisz wkręcić to.
Albo y, w ogóle zrobić trochę pochyło, żeby nie leciało z góry. Nie musi być tak otwarte zupełnie, chyba że będziesz chciała wyglądać właśnie.
No tak nie, tu. Nie, tu nie stoimy, nie stoimy tak bardzo, żeby ma bardziej lać. Tam, tam bardziej leciało.
Nie pod drzewami. No w sumie tak.
No, jest dobrze. Już ci się nie zajmie. Słucham? To sobie odwrotnie siadaj. Odwróć się.
No i jak się <laughs> dronowało?
Fajnie.
Widać było ładny widok?
No zobaczysz.
<laughs> Zobaczę, już jestem ciekawa. Super. Chwila odpoczynku. Słoneczko, wiaterek duży. Będziemy niedługo pływać. To nasze ulubione miejsce. Suszą się po pływaniu już rzeczy.